Dawno, dawno temu, w sercu gęstego, tajemniczego lasu, rosła niezwykła malinka. Ta malinka była inna niż wszystkie inne, jej owoce miały głęboki, rubinowy kolor i błyszczały w słońcu jak drogocenne kamienie. Zwierzęta lasu nazywały ją Miriel. Miriel nie tylko była piękna, ale miała też magiczne właściwości. Każdy, kto jadł jej owoce, na krótki czas zyskiwał zdolność rozumienia języka zwierząt. Dlatego malinka była strzeżona przez wszystkie stworzenia leśne, które chciały zachować jej tajemnicę. Wśród drzew lasu mieszkała młoda dziewczynka o imieniu Lena. Lena była ciekawa świata i uwielbiała przygody. Pewnego dnia, podczas swoich wędrówek, natknęła się na Miriel. Zaintrygowana pięknem maliny, Lena nieświadomie zerwała jeden z jej lśniących owoców. Nie zdając sobie sprawy z konsekwencji, Lena spróbowała owocu i nagle zaczęła rozumieć śpiew ptaków i szelest liści. Zaintrygowana i zaskoczona, Lena postanowiła dowiedzieć się więcej o tej tajemniczej malince i jej niezwykłych mocach. Nie wiedziała jeszcze, że jej życie wkrótce zmieni się na zawsze i że czeka ją największa przygoda jej życia. Kiedy Lena skosztowała owocu Miriel, zdarzyło się coś niezwykłego. Nagle zaczęła rozumieć śpiew ptaków, szelest liści i wszystkie inne dźwięki lasu. Była zdumiona i zachwycona tym nowym doświadczeniem. Las nagle ożył w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyła. Wkrótce potem Lena spotkała starą sarnę, która opowiedziała jej o Miriel i jej magicznych owocach. Sarna ostrzegła ją, że tajemnica maliny musi pozostać chroniona, ponieważ jeśli zła osoba odkryje jej moc, mogłoby to przynieść zgubę dla całego lasu. Lena, poczuwszy odpowiedzialność, obiecała sarni, że zachowa tajemnicę. Spędziła resztę dnia rozmawiając ze zwierzętami, ucząc się od nich i doświadczając lasu z zupełnie nowej perspektywy. Jednak nie wszystko szło gładko. Pewnego dnia chciwy myśliwy wszedł do lasu, poszukując legendarnego owocu, o którym słyszał opowieści. Lena, zdając sobie sprawę z niebezpieczeństwa, postanowiła działać. Wiedziała, że musi chronić Miriel i jej sekret przed myśliwym. Razem ze zwierzętami lasu zaczęła układać plan, jak o myśliwego od śladu i ochronić malinę. Noc zapadała, a Lena wraz ze swoimi nowymi przyjaciółmi ze świata zwierząt przygotowywała się do największej przygody swojego życia, by uratować Miriel i magię lasu.
Nocą Lena i zwierzęta lasu rozpoczęły swoją misję. Ptaki rozsiewały fałszywe ślady, wiewiórki zmylały myśliwego swoimi akrobacjami, a sarny prowadziły go na manowce. Lena, korzystając ze swojej nowej zdolności do komunikowania się ze zwierzętami, kierowała całą operacją. Myśliwy, coraz bardziej zdezorientowany, w końcu zrezygnował z poszukiwań i opuścił las. Miriel była bezpieczna, a tajemnica maliny pozostała nienaruszona. Po tej przygodzie Lena zrozumiała, jak ważna jest równowaga w naturze i jak każde stworzenie ma swoją rolę w lesie. Postanowiła, że będzie strażniczką tej równowagi i opiekunką lasu. Nadszedł czas pożegnania. Lena pożegnała się z Miriel i zwierzętami, obiecując, że zawsze będzie strzec ich tajemnicy i chronić las. Ostatni raz skosztowała owocu maliny, ciesząc się niezwykłą rozmową ze swoimi przyjaciółmi ze świata zwierząt. Lena wróciła do swojego domu na skraju lasu, niosąc ze sobą nie tylko wspomnienia niesamowitych przygód, ale także głęboką mądrość i zrozumienie natury. Od tej pory była nie tylko dziewczynką, która bawiła się w lesie, ale także jego strażniczką i przyjaciółką wszystkich jego mieszkańców. I tak kończy się nasza opowieść o Lenie, Miriel i magicznym lesie. Niech sen przeniesie cię do świata, gdzie magia i natura żyją w harmonii, a każdy ma swoją rolę do odegrania w wielkim tańcu życia. Dobranoc.